Cześć kochani, tu Agnieszka. Jesteśmy w Mohito. Słuchajcie, ostatnio robiłam Mierzymy z Mohito i mówiłam Wam, że zamknęli mi Mohito w Bonarze ym, i że nie będziemy przeglądać, tak wiecie, chodząc po sklepie, bo tam było duże, fajne Mohito. Ym, no a na razie nie mam do niego dostępu. Może tak, ale jedna z Was zasugerowała mi, żeby nakręcić chociaż tak w przymierzalni w tym mniejszym Mohito, bo mam bliżej <laughs> mniejsze Mohito, które ma troszkę mniejszy asortyment. I tak stwierdziłam, że dobra, przyjadę, zobaczę, czy w ogóle jest sens kręcić film, czy jest, wiecie, na tyle fajnych rzeczy, żeby je pokazać. I o dziwo, wydaje mi się, że znalazłam, bo słuchajcie, mam tutaj czternaście ubrań i jestem w ogóle w jakiejś narożnej przymierzalni, pierwszy raz chyba, takiej większej trochę, nawet nie wiedziałam, że tu taka jest, więc będziemy po prostu mierzyć nową kolekcję. Ostatnio było mierzymy takie, że zamówiłam rzeczy, a dzisiaj sobie zobaczymy po prostu, czy coś fajnego udało mi się w sklepie wynaleźć. Także jak coś zawsze wszystkie linki będziecie mieć w opisie, jakby się Wam coś spodobało. No i co? Przechodzę do rzeczy. Jeżeli ciekawi Was, co tutaj będzie, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i śledzić mnie na Instagramie. A no i jeszcze co ja mam na sobie dzisiaj, słuchajcie. Kombinezon y, bardzo fajny, bardzo go lubię, z Medicina. Y, zamawiałam go na Answearze, widziałyście go w którymś mierzymy. Mam jeszcze taki łańcuszek y, z zestawu zarowego. Jeden z trzech to był taki zestaw. Tego Wam nie podlinkuję, bo tego już na pewno nie ma. I do kombinezonu mam też pasek, bo on po prostu jest trochę, tutaj ma za luźne gumki na mnie, więc muszę mieć do niego pasek. Pasek z Karla, taki z tej serii Signature. Dalej mam torebkę Pinko, Chevron, tak? Love Bag, Chevron, coś tam, coś tam. I buty to są Melisy Spike albo Spice, tak się nazywają, takie z dzióbkiem troszeczkę. No i jeszcze zegarek Daniela Wellingtona, taki złoty z brązową tarczą. Także tak moja stylowa się dzisiaj prezentuje. Wiem, że tu jest jakieś takie trochę dziwne światło i jestem taka strasznie żółto-płaska, nie wiem o co chodzi, ale myślę, że damy radę. Także przechodzimy już teraz do tych ubrań mohitowych i zobaczymy, czy coś fajnego jest. Zaczynamy od sukienki. To jest w ogóle granatowa sukienka w takim głębokim, ciemnym bardzo granacie. I jak ją zobaczyłam z daleka na wieszaku, to stwierdziłam, uuu, to musimy przymierzyć. Oczywiście to będzie full syntetyk. To jest taka typowa syntetyczna sukienka. Mamy tutaj podszewkę. Długość jest taka, niestety u mnie centralnie tnie mi łydkę w najszerszym miejscu, więc może nie jest dla mnie idealna, ale yy, może dla którejś z Was będzie. Patrzcie, ona jest przeplisowana cała. Na dole mamy takie wąskie plisiki, a u góry one przechodzą. Tu mamy szerszy plis, a tutaj węższy, no i takie niby zakładki na kieszonki. Jedyne, co ją psuje, to oczywiście te złote lustrzane, y, tandetne guziczki, które Mohito niestety y, w większości swoich ubrań daje, ale to zawsze można wymienić na jakieś inne i ja bym tak zrobiła. Y, mamy też rękawki takie tiulowe, Cienkie, czekajcie, pokażę Wam tak. Fajnie wyglądają takie przeźroczyste. No i kołnierzyk i generalnie jest związana na pasek. Nie do końca dla mnie właśnie przez tą długość jest idealna. Mogłaby być albo trochę krótsza, albo trochę dłuższa, ale ja mam metr siedemdziesiąt, przypominam. Przypominam albo mówię osobom, które jeszcze nie dotarły do filmu, w którym o tym mówiłam. Z tyłu to wygląda tak. Tam tylko, że w, nie, w zniekształceniu niestety możecie też troszkę zobaczyć. Tak, także taka sukienka. Powiem Wam, że podoba mi się, ale się czuję w niej jakoś tak trochę poważnie. Nie wiem, może to głupie skojarzenie, ale mi się kojarzy tak z, na pogrzeb. Nie wiem dlaczego. Wiem, brzydkie skojarzenie, no ale takie po prostu mam. Natomiast pomijając moje skojarzenie, to ona jest bardzo fajna, tak ogólnie rzecz biorąc. E, tak, no mamy znowu faza na granat u Agnieszki, nie? Tak jak rok temu, czy tam dwa lata temu. Bardzo ładna jest, e, także ja jestem na tak, tylko nie dla mnie. No i zobaczmy jeszcze cenę, a skład to też zobaczymy, no ale wiadomo jaki jest. Ta sukienka kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, ja miałam rozmiar trzydzieści osiem. W składzie, tak jak myślałam, sto procent poliestru na sto procent poliestru. I druga rzecz, właściwie druga i trzecia, to są bluzka, którą wzięłam tak naprawdę tylko, żeby do niej po prostu przymierzać. Ani to fason jakiś taki wyśmienity, ani czuję, że możliwe, że skład też nie. Zresztą pogrubia mi rękę w najszerszym miejscu, także ona jest tylko tak, żeby do niej po prostu zakładać inne rzeczy, ale też oczywiście podlinkuję ją Wam i pokażę metki. Słuchajcie, taką spódnicę dopadłam. Ona jest dosyć ciekawa, bo to nie są paski, tylko to są takie, widzicie, falki jakby, więc robi takie wrażenie optyczne ruchu. Mamy tutaj rozcięcie. No trochę tak podkreśla mi wszystko, ale umówmy się, że taki kształt, no to tak jest. Tak, taka. Uznałam, że jest bardzo ciekawa. Słuchajcie, do niej jest jeszcze bluzka z długim rękawem, taka przylegająca, więc to jest taki zestaw, ale nie brałam jakoś, nie wiem, nie pomyślałam po prostu, żeby ją wziąć. Natomiast ta spódnica mnie bardzo zaciekawiła, tylko znowu niestety <laughs> dla mnie kończy się w najszerszym miejscu łydki. Jakoś tak mają wymierzoną dla mojego rozmiaru, chociaż w sumie może nie, ale nie, jednak chyba tak. Tak, tak mają, Mohito ma wymierzone um, długości do rozmiaru trzydzieści osiem, że no u mnie to tak średnio po prostu się kończy w średnim miejscu. Czy ona prześwituje? Nie, nie prześwituje w ogóle, także jest całkiem spoko. W sumie jest trochę luźna w pasie, mogłaby być tutaj ciaśniejsza, a poza tym jeszcze mi się zwija od tych rzeczy. Czekajcie, pod spodem. No ale tak to już bardziej glizdowato wygląda. Generalnie spoko spódniczka. I tutaj miałam M-kę i ona kosztuje stówę.
I skład też jest, powiedziałabym, do zaakceptowania, bo mamy siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliestru, więc spoko jest. Jak już jestem w tej e, spódnicy, czekajcie, może tu będzie to światło jakieś, nie, tak samo dziwnie wygląda. Jak już jestem w tej spódnicy, to stwierdziłam, że zmierzę do niej takiego neonaka. Słuchajcie, znalazłam neonowo-żółty sweter e, z takim wyszyciem tutaj, widzicie, mm, baseballowym trochę, tak mi się kojarzy, z małym ściągaczem pod szyją i takimi długimi ściągaczami e, na rękawach. W ogóle ten sweter jest taki, taki, <laughs> na dole też, też ma ściągacz, więc okropnie to wygląda. Ale ten ściągacz to jest bardziej taki ściągacz, żeby go, wiecie, zawinąć i żeby po prostu tutaj sobie ułożyć tak na krócej troszeczkę ten sweter. Generalnie dlaczego go pokazuję? Bo ja mam neonowy sweter, tylko że ja mam taki oversize'owy, przeskalowany, lubię w nim chodzić na jesień, w zimie. Chciałam Wam pokazać takie zestawienie, jak na przykład nie wiecie, z czym neonowy żółty zestawić, to on bardzo fajnie wygląda właśnie z taką dominacją bieli, ale biel z czernią. O, coś takiego wygląda w porządku. E, może ta spódnica nie wygląda na mnie idealnie, może umówmy się, ale no, takie zestawienie Wam chciałam zrobić. Natomiast e, wiem, że zawsze, zawsze, zawsze jak się Wam pokażę w tym moim swetrze, <laughs> to e, piszecie, gdzie taki jakiś dopaść. No to stwierdziłam, że pokażę jak coś. To są w mohito. To jest taka dzianinka, e, dosyć mięsista, trochę elastyczna. Zobaczymy teraz skład. A jeszcze zanim skład, to jeszcze cena sto dziesięć zeta. A w składzie mamy tutaj, widzicie, pięćdziesiąt wiskozy, dwadzieścia osiem poliester i dwadzieścia dwa poliamid, więc znowu pół na pół syntetyczno-sztuczny. Dla mnie taki skład jest akceptowalny. I pomyślałam, że przymierzę jeszcze jeden sweter do tej spódnicy i zaczęłam się teraz zastanawiać, po co takie ściągaczyska? Przecież nikt tego nie będzie tak nosił. To jest trochę marnowanie zasobów po prostu. Przecież to i tak trzeba podwinąć, bo to no, paskudnie wygląda takie wypuszczone, nie? A można by zrobić taki krótszy ściągacz, trochę mocniejszy i heja. Taki sweter. Dlaczego go wzięłam? Dlatego, że ma niesamowicie taki nasycony czerwony kolor, aż neonowy i może szukacie. Mi się bardzo takie kolory podobają, ale wiem też, że tak męczą mnie, jak w nich chodzę, więc znowu nie jest to do końca rzecz dla mnie, ale jest yy, ciekawa. Pewnie składowo też tutaj nie mamy jakiegoś szału. Mamy taki warkocz na rękawach, obniżoną linię ramion i właśnie te dwa warkocze yy, tutaj. No tu się teraz taka bulka trochę zrobiła i się zastanawiam, czy może po prostu kwestia rozmiaru też, nie? Ale generalnie ładny sweter, może tak, ładny sweter. Tutaj jest wykończony tak dosyć prosto, takim małym ściągaczykiem, przez co też jest tak, że klatka piersiowa wygląda trochę masywniej i warkocze też dodają masywności. To trzeba mieć świadomość, że takie elementy na ubraniach, detale w ten sposób działają. Rękaw, widzicie, ma taki dłuższy ściągacz, można go myślę, podciągnąć, chociaż jest trochę luźny, ale na pewno można go tam jakoś podwinąć. Także też no, nie głupia rzecz, tylko zobaczymy, co ze składem, nie? I tutaj miałam M-kę i widzicie cenę. No a skład swetrowy, typowo sieciówkowy, sto procent akryl. <laughs> W międzyczasie ściągnęłam jeszcze z siebie tą koszulkę i Wam pokazuję. Ona kosztuje czterdzieści złotych. Ale skład jest spoko, bo to jest pięćdziesiąt procent modalu i pięćdziesiąt procent bawełny, więc no, nie ma tu syntetyku, jest dobry składzik. I jeszcze mam taką sukienkę, słuchajcie, taką bardziej elegancką, satynową, ale nie bardzo połyskliwą, w taką rozmazaną pepitę w różnych rozmiarach. Widzicie, ona przechodzi w siebie, zamienia się i tak dalej. E, tak, głośno się tutaj zrobiło. Mamy kopertowy dekolt z kołnierzykiem, e, tylko tutaj jest zamięty, więc tak nie widać, bo odstaje. Proste totalnie rękawy, trochę dla mnie ciasne, powiem szczerze. I tutaj mamy też kopertowy e, dół wiązany tutaj w tym miejscu. To jest taka, wiecie, z poduszkami w ramionach, bardziej elegancka, powiedziałabym, kiecka. Nic takiego, nie wiem, no nic takiego nowoczesnego, <laughs> taka klasyka. Tak, długość znowu e, ta sama dla mnie e, i wygląda z tyłu w ten sposób. Także no, taka sukienka dosyć ciekawa, ale mm, na pewno nie jest to coś, co ja bym nosiła, bo dla mnie to jest sukienka bardziej na okazję niż na co dzień, ale wiecie, no, jeden ma taki styl, drugi ma taki styl. No ja mam taki, że po prostu jest bardziej na luzie. Także taka, wydaje mi się, że ciekawa propozycja, aczkolwiek ja znowu przy mohito mam zawsze już taki strach teraz, co ze składem, także zobaczmy. I tutaj miałam rozmiar trzydzieści osiem, ona kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, a w składzie mamy sto procent wiskozy, ale powiem Wam, że to, no okej, to jest taka wiskoza, która jest naprawdę nie jak te wiskozy, yy, nie, nie wiskozy, tylko satyny wiskozowe z Zary, taka czuć, że to jest co innego niż poliester. To jest naprawdę taka trochę w chwycie jak poliester, no ale jest to wiskoza, więc zawsze na plus. Wiecie co? Nie wiem, czy ja tego już nie mierzyłam. <laughs> Możliwe, jeżeli tak, to Was przepraszam. W ogóle jest tutaj mama, babcia i taka dziewczynka, myślę, że dwanaście trzynaście lat po głosie i ona im tak fajnie, słuchajcie, doradza. Taka mała stylistka lata im przynosi rozmiary. Mówi, tutaj wyglądasz tak bardziej na imprezę, tutaj coś tam, no przefajnie. <laughs> Ja sobie tak słucham i się śmieję trochę, nie? Ale tak pozytywnie, bo naprawdę taka jest nakręcona niesamowicie. Ale dobra, słuchajcie, ten zestaw, nie wiem, czy ja go nie mierzyłam, albo coś podobnego gdzieś, bo już zaczyna mi się mieszać. Wzięłam go ze względu na kolor, bo jest piękny kolor po prostu. Taki przygaszony lekko różowy i mamy tutaj, słuchajcie, marynarkę, fason totalnie klasyczny, niezapinana, tutaj pseudo kieszonki, lekko przymarszczone mm, rękawy, takie, żeby były trzy czwarte, tył taki.
I ładna, ładnie się układa ta marynara. Nawet trochę może jest za miękka, jak tak patrzę tutaj na krawędzi, troszkę się tam może rusza, ale ogólnie jest spoko. I do tego mamy takie spodnie też materiałowe, które o dziwo bardzo ładnie się układają, bo szczerze to ja już mam taki lęk, że te materiałowe spodnie się jakoś beznadziejnie ułożą. Te są całkiem niezłe. Trochę tutaj prześwitują kieszenie. Widzicie szwy kieszeni, czegoś takiego być nie powinno, ale jeżeli potraktujemy to jako zestaw, no to teraz jest perfekto. One mają na dole takie zawinięcie troszeczkę, prostą w miarę nogawkę. No bardzo fajny zestaw. Bardzo fajny moim zdaniem. Czekajcie, odsłonimy pupę i zobaczymy, co się dzieje na pupie z tymi sp- O Jezu, a tu już tak ładnie nie jest. Mm, to już rozumiem, <laughs> czemu to jest zestaw. W sensie mi się nie podoba. Wchodzą mi trochę w pupę, widzę. Tak wizualnie wchodzą i te kieszonki brzydkie są. Ale dobra, no okej. <laughs> Okay. To był ząg, to się zdziwiłam, powiem wam. Ale tak w zestawie moim zdaniem spoko. Bardzo, bardzo spoko i fajne kolory, tylko znowu zobaczmy skład. Ja z lękiem patrzę na te składy. Marynara w rozmiarze trzydzieści osiem kosztuje sto czterdzieści, no sto pięćdziesiąt, czyli niedrogo. I sto procent poliester, jeżeli chodzi o podszewkę. A jeżeli chodzi o warstwę wierzchnią, to widzę, że coś tu się dzieje, bo jest trzy elastan i miejmy nadzieję, że dziewię-, nie, dziewięćdziesiąt siedem poliester, no czyli po prostu syntetycznie. Skład spodni e, taki sam, ja na razie ich nie ściągam, bo chcę jeszcze chyba coś do nich zmierzyć, tak? E, więc spo-, spodnie pokażę Wam e, po prostu później. Mówiłam, że tamta marynarka jest spoko? Nie, ta jest bardziej spoko, słuchajcie, taka w kratę. Tego typu. E, bardzo spoko. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie ze składem, wiadomo, ale e, układa się ładnie, na ramionach ładnie. Tutaj podoba mi się ta, e, nie wiem, ja bym to listewka nazwała. Takie to zawinięcie, czekajcie, muszę je odwinąć na szyi. Ładnie leży. Jest taka chill właśnie, mamy znowu te przymarszczone rękawki trzy czwarte, tutaj klapki do kieszeni, których nie ma, ale generalnie całkiem spoko. Zestawienie no może nie jest trafione, wiadomo, ale znowu musiałabym brać inne spodnie jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Ja to jest dosyć ciężkie, jak ja to noszę, więc nie chcę za dużo targać do tej przymierzalni. Zresztą tak mi też głupio, bo i tak biorę <laughs> dużo rzeczy, no. Także taka marynara. Jak szukacie takiej szarej, klasycznej, no to moim zdaniem jest spoko. Jest spoko, jest nawet fajniejsza niż tamta. Tak fasonowo i no, fasonowo jest fajniejsza. Fajnie by wyglądała na przykład do ekoskórzanych spodni, rurek właśnie w takim zestawieniu, czy do jasnych rzeczy. Ona też będzie fajnie się zgrywać. Ja Wam pokażę ją w ten sposób, żeby nie było widać może tak tych spodni bardzo. No jest ładna, ładna. Jeżeli szukacie czegoś takiego, to może, może warto zajrzeć.
I tutaj miałam trzydzieści osiem, sto czterdzieści złotych. I teraz skład siedemdziesiąt osiem poliester, jeżeli chodzi o ten wierzch, osiemnaście wiskoza, cztery elastan, a podszewka sto procent poliester. No, wzięłam też coś takiego <laughs> do zmierzenia, taką kurtkę o lekko e, takim pudełkowym fasonie tutaj u góry, ale w zestawieniu z tymi <laughs> różowymi spodniami to wyglądam jak jakaś królowa życia, a wiecie, jakie one mają gust. Tak, dużo złota, e, takie i tak dalej. Tak, i to jest taka kurtka z taką fakturą, no ona jest duża, taka przeskalowana i zdecydowanie nie pasuje do różu, no umówmy się. Mamy tutaj kieszenie ze złotymi łańcuchami, znowu te lustrzane guziki, ale tutaj się tak dużo dzieje na tej kracie i tak dalej, że one się na szczęście nie rzucają tak w oczy. Coś takiego. Takie zaciekawiła mnie ta rzecz, po prostu uznałam, że jest e, ciekawa, czy w moim stylu też nie do końca. Jezu, jak tutaj się dużo robi, ale taka, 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 że chciałam po prostu ją zmierzyć i wam pokazać, że takie smaczki też tu znajdziemy. No i ona generalnie jest taka, że najlepiej to by, by ją było zapiąć, bo rozchodzi się no o tak. Tak dziwna rzecz. Mamy tutaj ściągacz na rękawach. Przypomniało mi się o tym, ponieważ mnie już tak gniótł, że musiałam go obciągnąć tutaj. Także tak, królowa życia Agnieszka Shoelove. I tutaj miałam rozmiar, widzicie, trzydzieści osiem, to kosztuje dwie stówy. A w składzie mamy tak sto procent poliestru z wierzchu i sto procent poliestru um, na podszewce. Ciągnęłam z siebie właśnie te spodnie, one kosztują stówę, więc Wam pokażę. No metkę widziałyście przy okazji marynarki, to może nie będę się powtarzać, bo nie wiem, ile mam pamięci w telefonie, <laughs> może mi zabraknąć. E, także tak, spodnie. Dobra, słuchajcie, zaraz miejmy nadzieję przestanie być tak żółto, ale co jeszcze wzięłam? Taką spódnicę w kolorze oliwkowej zieleni. Ta jest troszeczkę, wydaje mi się, krótsza, albo ją wyżej podciągnęłam. Plisowanka i zestawiłam, no, znaczy tutaj właściwie to nie ma zestawienia, tylko po prostu założyłam ją do tej czarnej bazowej bluzeczki. Tak stwierdziłam, że przymierzę dla Was coś takiego. Tu mamy też pasek z takimi dwoma kółeczkami. Całkiem fajna spódniczka. Tak trochę mi się kojarzy żołniersko, nie wiem dlaczego, ale okej. Okay. Natomiast jest spoko, jest spoko. Nie prześwituje, taka typowo jesienna, może fajnie wyglądać do ramonesek, do różnych właśnie kurteczek takich krótszych. Ej, czekajcie, a może zestawimy z tym królową życia? Czekajcie. Okej, no tak, nie, jednak nie. Za mocno pudełkowa jest ta kurtka. I gdyby ona była krótsza, o taka, czekajcie, troszeczkę taka bardziej, to by nawet jeszcze bardziej, o taka.
To by się to <laughs> zgrywało. Dobra, tak wam chciałam pokazać, ale to ciężko, ciężko. Dobra, królowa życia ściągnięta, to się tak będzie według ode mnie teraz nazywać, w sensie u mnie te, ten element garderoby taki, w takim wykonaniu. E, tak, także mamy całą przeplisowaną spódniczkę. Tu są niestety te plastiki takie zabezpieczające, więc tam dziwnie trochę odstaje, ale generalnie układa się, wydaje mi się, całkiem ładnie. No i tak, no jeżeli ktoś potrzebuje, lubi długość midi, to to może być fajne. Może też ciekawie wyglądać tak kontrastowo z jakimiś cięższymi butami. Także nie mówię, że nie, no bo tutaj mamy taką zwykłą Marysię, nie? To, to, to są takie baziaczki, ale spoko spódniczka. Tutaj cena to jest sto złotych, ja miałam trzydzieści osiem rozmiar. Składowo to tutaj jest dziewięćdziesiąt pięć procent poliestru, pięć procent elastanu. Już nie mogę tego przewinąć, ale już patrzyłam. Powiem tak, w tym wydaniu poliester nie, nikomu by krzywdy raczej nie zrobił. Chciałam Wam pokazać jeszcze taką sukienkę, ale niestety ma spieprzony zamek i nie mogę jej kompletnie dopiąć, a nie będę się z tym szarpać, żeby go zepsuć do końca. Niech sobie tutaj radzą z tym w sklepie, to już nie mój problem. E, tak, taka sukienka. Dlaczego? Dlatego, że coś było w niej takiego ciekawego. Wyobraźcie sobie, że góra by była po prostu bardziej obcisła. No inaczej tego nie jestem w stanie Wam pokazać, no bo po prostu nie ma tutaj żadnej haftki, nawet chyba u góry, tylko ten zepsuty zamek e, tak kopertowy. E, tutaj dekolt. No właśnie, i to jest taki dziwny, ala panterkowy wzór, coś takiego. Była też czarna i na początku zwróciłam uwagę właśnie na czarną e, ze względu na to wykończenie. Tu mamy w ogóle takie dwa dwurzędowe te lustrzane guziki i e, dużą klamrę, ale powiem Wam, że pierwszy raz te guziki mnie według mnie nie szpecą, tylko właśnie robią z tym ubraniem coś e, ciekawego. No i jak zobaczyłam, że jest jeszcze w takim bardziej odjechanym wydaniu kolorystycznym, to stwierdziłam, że wezmę. Tu mamy niby takie klapki od kieszonek, też ona jest przylegająca tutaj na biodrach, no i tak jak mówię, pasek w talii i no niestety nie zobaczymy tam u góry, ale dół nie, nie prześwituje w żaden sposób. Bardzo taka ciekawa sukienka, taka trochę bardziej charakterystyczna, chociaż też z tą nutą taką szczyptą mohitową, która zawsze w tych ich ubraniach jest taką właśnie typowo mohitową. No ale jak coś, to coś takiego. Jeszcze mamy tutaj asymetryczny dół, zobaczcie. O co chodzi z tym zamkiem? Słuchajcie, on nie jest nie tyle zepsuty, co on po prostu, jak jest tutaj szew w pasie, to jest jakoś tak zrobiony, że od tyłu, jak daję ręce, nie mogłam go zapiąć. Teraz jak ściągnęłam sukienkę, to zapięłam bez problemu. No ale to są te takie zamki, co, które się najczęściej psują, takie z tym, takie są wkurzające, nie lubię ich. E, dobra, i teraz słuchajcie, cena to jest sto osiemdziesiąt, ja miałam trzydzieści osiem rozmiar. I tutaj mamy tak sto procent poliestru, ale jest też e, dziewięćdziesiąt pięć procent poliestru i pięć procent elastanu, więc no tak czy siak jest to syntetyk po prostu. I jeszcze taką sukienkę. Czemu tak żółto się zrobiło? Nie wiem, o co chodzi.
E, jeszcze taką sukienkę wzięłam do zmierzenia i ona mi się podoba w sumie. Wiecie, dlaczego ją wzięłam? Bo jest taka mm, delikatna właśnie, ta kolorystyka jest taka delikatna, błękity, róże i tak dalej. I te wzory takie troszkę jesienne właśnie. Fajnie wygląda. Góra jest taka jakby koszulowa, mamy dwie kieszonki, znowu brzydkie guziczki, e, takie lustrzane, tylko że tym razem z dwoma dziurkami, e, i ona jest ściągana tutaj takim sznureczkiem. Natomiast bardzo mi się podoba, popatrzcie, jak pięknie tak tulipanowato się rozchodzi dół, widzicie? Że ona idzie tak i troszkę się rozchodzi. No śliczny fason jest. Długość jest troszkę dłuższa, długość troszkę dłuższa, no jest troszkę dłuższa niż po prostu te, um, które wcześniej mierzyłam rzeczy. Bardzo ładna sukienka, taka uspokajająca, uspokaja mnie. Ej, a może to przez ten niebieski kolor tu się tak żółto robi? Czekajcie. Zaraz to ogarnę może. A widzicie, ten niebieski kolor wszystko psuł, tamta sukienka. Teraz już chyba nie jest tak żółto, nie? No niestety, taki balans bieli, jak jakiś kolor dziwny wpadnie, to robią się takie cuda. Także tak, mamy tutaj rękawy też dłuższe, które można podwinąć. Czuję się uspokojona w tej sukience i uważam, że jest bardzo kobieca, może nazbyt kobieca dla mnie nawet, ale no popatrzcie, jak ona pięknie sylwetkowo leży. Naprawdę bardzo, bardzo ładna sukienka z takim większym rozcięciem tutaj. No ja jestem, jestem na tak, może nie dla mnie do chodzenia, ale jak na razie uważam, że to chyba jest najfajniejsza rzecz, jaką dzisiaj um, tutaj dla Was przymierzyłam. Bardzo ładna, naprawdę. I żeby złamać tą kobiecość i łagodność, to popatrzcie, co do niej założyłam. Ciekawa byłam bardzo, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, kamizelka w fajnym kolorze. No, jeżeli chodzi o eko, to jest właściwie winyl z mohito, to one są trochę takie jak worki na śmieci foliowe, okej, umówmy się. Um, ale bardzo fajny kolor, taka dłuższa kamizelka z kieszeniami tutaj. No właśnie, i takie dziwne zestawienie, takie trochę e, crazy. Tak się prezentuje ta kamizelka. E, oni tak co roku wrzucają jakieś właśnie winylki, holo i tak dalej. To jest od lat po prostu. Nie wiem, mają może nadmiar tych materiałów, <laughs> ale całkiem ciekawe. Jeżeli szukałyście czegoś takiego, to tutaj właśnie jest w takim bardzo um, ciekawym kolorze, taka dłuższa, przeskalowana w sumie kamizelacza. Y, mogłabym ją oczywiście zmierzyć do spodni i tak dalej, ale po prostu do tych różowych no nie będzie to pasowało. Chyba najbardziej do tego właśnie, co teraz mam na sobie. Mam jeszcze, słuchajcie, do zmierzenia taką bluzkę z dekoltem, dekoltem, Boże, dekoltem serduszku, tylko też zastanawiam się, chyba do tych różowych spodni zmierzę, bo nie mam do czego.
Ale zanim zmierzę, to jeszcze Wam pokazuję tutaj metkę tej kamizelki. Poliuretan z poliestrem będzie, nie będziemy tutaj składu oglądać nawet. Natomiast jeżeli chodzi o sukienkę, to cena to jest sto czterdzieści złotych, więc no powiedziałabym, że umiarkowana, spoko. I składzik też ładny, sto procent wiskozy, czyli mamy fajną cenę, fajny skład, fajny fason. Kurczę, dobra sukienka, nie mówcie, że nie. A jeśli chodzi o to, dlaczego mierzę do różowych spodni, a nie na przykład do tych oliwkowo, do tej oliwkowo-zielonej spódnicy, dlatego że ja bardzo nie lubię zestawienia czerwieni z taką zielenią, bardzo nie lubię po prostu. Dla mnie jest jakieś jak choinkowe, świąteczne, więc nie. E, tak, tak wygląda ten long sleeve, jest trochę za duży. Ja miałam coś podobnego. To jest taka dzianina prążkowana, mocno elastyczna i to jest niestety z tych, które będą się zwijać tak na sylwetce. Widzicie? Albo muszą być bardzo obcisłe, żeby, tylko że wtedy wszystko podkreślą, wszystko werżną się Wam wszędzie, albo, albo właśnie mają to do siebie, że tak o, widzicie? Się tutaj będzie to wszystko zwijało. A ja chyba tutaj mam M-kę w ogóle, więc wcale nie jakiś duży rozmiar. No taki dekolt serce wygląda tak, jak wygląda. Na pewno to Wam nieraz mówiłam, nawet był film o typach dekoltów, jak działają, jak dopasować do sylwetki. Dekolt serce raz, że dodaje w biuście. E, tak, to przede wszystkim <laughs> to chciałam powiedzieć. Zamieszałam się, już dzisiaj jestem trochę zmęczona. Dodaje w biuście, po prostu powiększa optycznie e, biust i jeżeli jest właśnie tutaj dosyć wąsko, to też tak sprawia, że ten dekolt, mimo że biust jest powiększony, to wygląda po prostu w miarę ładnie. To nie jest bluzka, którą bym chciała nosić, powiem Wam. Ona jest taka dosyć nieprzyjemna, dosyć gruba, sztywnawa, no i właśnie to marszczenie się wszędzie denerwuje mnie, ale wizualnie śmiem twierdzić, że no brzydka nie jest, nie? I tutaj cena bluzki to jest sto złotych. A w składzie mamy siedemdziesiąt dwa poliester i dwadzieścia osiem wiskozy, no więc głównie jest to skład syntetyczny. No ciekawa jestem, ciekawie, w sensie podoba mi się, ale nie podobają mi się te zwijania głupie, które się robią. A poza tym, o, nie pokazałam Wam tego kurczę, bo miałam ją w spodniach. Ona jest też długa, nie wiem po co robią aż tak długie te bluzki w Mohito. Zresztą podobnie robią w C N A na przykład, czy na Bonprix. To jest takie trochę, nie wiem, no nie wiem o co chodzi. Okej, słuchajcie, włosy moje, popatrzcie, jakie ja mam baby hairy w ogóle, to jest szaleństwo. Wyglądam jak jakiś wkurzony Chopin. Ym, tak, ale, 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 tak, zasłoniłam się, ale, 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 słuchajcie, jeżeli chodzi, <laughs> i cyc na wierzchu, super. Jeżeli chodzi o, co mi się tutaj stało z tym dekoltem, czekajcie, bo mi jakoś tak strasznie dekolt się zrobił, źle sobie przeciągnęłam po prostu ubranie chyba. Dobra, jeżeli chodzi o te rzeczy, to bardzo jestem ciekawa waszej opinii, co wy sądzicie na ich temat. Ja powiem tak, najbardziej zdecydowanie podobała mi się ta błękitna sukienka, ale to jest chyba oczywiste. Ona moim zdaniem jest najlepsza, najfajniejszy fason, niewygórowana cena i dobry skład. Także to jest rzecz, którą No, kupować jakby co, ale ja nie będę kupowała. Ciekawa jestem, czy są jakieś inne wersje kolorystyczne, bo też na przykład ona by mogła świetnie wyglądać w monokolorze. Co mi się jeszcze dzisiaj podobało? Podobała mi się ta spódnica, podobał mi się komplet, podobała mi się szara marynara. Kamizelka też była dosyć ciekawa, także złe te rzeczy nie są. Jak zwykle prośba do Mohito, żeby popracować nad składami, żeby po prostu te składy jednak były trochę lepsze. No i tyle. No, jak otworzą Mohito w Bonarce, to się przejdziemy, wtedy pójdziemy, będziemy przeglądać całość, a ile mogłam, to na razie <laughs> dla Was mohitowo zrobiłam. Także mam nadzieję, że fajnie spędziłyście, spędziliście ze mną czas. Tak, tu jestem wydłużona, rozciągnięta, ale trudno. E, tak, jeżeli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!